Yo, witam Was, drodzy kibice Polonii. Słuchajcie, jakiś czas nie nagrywam już o Polonii. Przede wszystkim dlatego, że nie ma sezonu, nie ma spotkań. Ale się szczerze powiedziawszy zastanawiam, czy... Ja wiem, że i tak moje tam zasięgi nie były specjalnie duże i tak dalej, ale wkładałem to naprawdę serce. Wkładałem to serce, oglądałem spotkania, czytałem opisy meczów. Kurczę, przypuszczam, że potrafię nawet wymienić te jedenastki z większości spotkań, tym bardziej, że ta jedenastka się nie różniła, nieważne. Ale słuchajcie, drodzy kibice, powiem wam tylko jedną rzecz, bo jest mi was, wielokrotnie mówiłem i nie ukrywałem, że ja nie jestem kibicem Polonii, jestem jedynie, znaczy jedynie, jestem sympatykiem po prostu, nie? Bo jestem z Warszawy, podobnie jak jestem sympatykiem Arki Gdynia, bo tam kiedyś mieszkałem i tak dalej. Natomiast słuchajcie, po tym jak co widzę, czasami wchodzę na transfery, nawet wejdę w tej chwili. No tak, jestem na transfer markecie. Ostatnie transfery to Auzmendi z Żalgirisu i Bąkowski z Lecha Poznań. Chciałbym powiedzieć, że z pełnym szacunkiem do tych panów, ja ich osobiście nie znam, chociaż Bąkowski jest rzeczywiście już chyba trzykrotnym czy pięciokrotnym nawet reprezentantem polskim U21 u Probierza, więc facet, chłopak bronić pewnie potrafi, natomiast tego człowieka Auzmendi nie mam pojęcia w ogóle, kto to jest. Prawdopodobnie jest napastnikiem, być może jest pomocnikiem, albo jest pomocnikiem, a może jest napastnikiem, cholera wie. To jest nieistotne. Chodzi o to, że słuchajcie, proponuję wam, abyście przestali się przejmować tym, co się będzie działo z waszym klubem w tej rundzie. I tak się stało sporo. Awansowali z trzeciej do drugiej, z trzeciej wiadomo, było awansować trudno, bo tam tylko jedna drużyna awansowała w zeszłym sezonie w drugiej lidze, ją wygrali. To też nie było aż tak jasne, bo tych średnia punktów była ledwo ponad dwie, znaczy było spoko, nie? Jednakże średnia punktów była ledwo ponad dwie na mecz. Natomiast klub już ja pomijam wyniki w samych barażach, bo baraże są od tego, żeby trener Smalec, nie wiem, mam wrażenie, jedyna rozsądna osoba, która tam piastuje miejsce w zarządzie, bo uważam, że trener pierwszej drużyny jest w zarządzie w jakiś sposób, to brak ewidentnych transferów, brak ewidentnych wzmocnień, brak ewidentnych wzmocnień tej drużyny, no nie rodzi specjalnych nadziei na to, że ta drużyna zacznie grać lepiej. I ja obawiam się, że ta drużyna nie będzie grała lepiej. Słuchajcie, to, że Polonia nie jest w strefie spadkowej, to tylko wyłącznie dlatego, że Resovia ma jeden mecz rozegrany mniej i 2 punkty, więc równie dobrze i Podbeskidzie też ma jeden mecz rozegrany mniej. Więc gdyby Resovia, ja nie lubię gdybać, ale <laughs> kurde, ale gdyby Podbeskidzie i Resovia mamy rozegrany mecz więcej i miały po zwycięstwie więcej, <clears throat> Nie pamiętam meczów bezpośrednich, to przypuszczam, że Polonia byłaby w strefie spadkowej na całą rundę, więc też nie jest dobrze. W każdym razie to, co chciałem powiedzieć, że słuchajcie, jeżeli klubowi nie zależy, jeżeli zarządowi nie zależy, jeżeli mają pewne ograniczenia, więc cała ta narracja, całe te motto logistyczno-słowne mające na myśli, że Polonia będzie w pierwszej lidze, bo jest szansa, że się utrzyma. Ale obawiam się, że też jest spora szansa, że się nie utrzyma. A jak Polonia się nie utrzyma, słuchajcie, to ja nie wiem, czy pan prezes Nitot, nie będę się nawet silił na próbę francuskiego akcentu, bo nie znam w ogóle więcej chyba jak 50 słów w tym języku, albo 20. W każdym razie prezes Nitot, słuchajcie, jest Francuzem. I on nie przyjechał do Polski dlatego, że jest kibicem warszawskiej Polonii, że od dziecka z mlekiem matki, wiecie, już był kibicem czarnych koszul. Nie. To, że on sponsoruje Polonię, on ma tu firmę jakąś informatyczną, nie wnikam specjalnie, nie interesuje mnie to. Natomiast facet, jestem przekonany, że ma w tym swój interes, że prowadząc klub i przedsiębiorstwo, na pewno wydaje jakieś pieniądze, ale ma z tego jakieś zajebiste ulgi podatkowe. Wiadomo, że u nas w kraju słowo podatki to jest temat rzeka, więc jestem przekonany, że facet prowadząc biznes, ten IT plus klub ma w cholerę jakieś ulgi, więc to nie jest tak, że on robi to sobie z pasji do Polonii, z pasji do was, z pasji do czarno-białych koszul. Nie, nie, tak się nie dzieje, słuchajcie. Także nie wiążcie swoich nadziei z panem Nitotem. Jeżeli ta drużyna spadnie do drugiej ligi, obawiam się, że on, nie wiem, nie mam pojęcia, ale zakładam, że spadek może oznaczać tylko i wyłącznie to, że może będzie chciał odejść, nie? Wiadomo, że też nie pomagają kibice z tej drugiej strony, ale tutaj nie chcę zabierać głosu, bo to nie jest moja sprawa tak naprawdę, nie? Ja chciałem mówić tylko i wyłącznie o wynikach sportowych, ale powiem wam szczerze, że z każdym następnym spotkaniem, jak śledzę na Flashscore, dostaję powiadomienia, że Polonia przegrywa tu, tamto i kiepsko ponoć wyglądają te baraże. To znaczy to nie jest tak, że mi się nie chce już o tym gadać, tylko że po prostu straciłem jakby pasję. No, wiecie, ja miałem w ogóle taki zamysł. Barcin prowadzi też jeszcze, też zupełnie innego rodzaju, on tam naprawdę się przykłada, nie? Natomiast nie było żadnego kanału chyba o Polonii Warszawa, gdzie siedział koleś i pierniczył. I chciałem, kurde, żeby było fajnie, nie? Pomimo, że nie jestem kibicem, ale sympatykiem, chciałem, żeby było fajnie, bo zresztą mam wielu znajomych kibiców Polonii. I <laughs> chciałem, kurczę, żeby tak jakoś tak fajnie poprowadzić ten kanał o Polonii, tym bardziej, że Polonia była w tej był wyjazd do Szczuczyna, tam jeszcze był mecz u siebie z Legionowią 3-2 i pomyślałem, kurde, to jest zajebisty moment, żeby z tym wejść. Ale taki był hype, nie? Fajny. Natomiast teraz ja osobiście, jak oglądam piłkę tyle lat, Owszem, no były jakieś cudowne ozdrowienia, nie? Jakieś cudowne cuda, które się zdarzały w piłce. Ale to nie jest ten moment, to nie jest ta drużyna i to nie jest ta liga. Powiem wam szczerze, że pomimo, że ten ostatni mecz z Wisłą 1-2 tam półtora miesiąca temu, który oglądałem, to był spoko. No akurat ten mecz był akurat naprawdę, powiem, że Polonia przegrała. To grała fajny mecz, tam było sporo sytuacji. Zresztą a i ta porażka 0-3 z tą Wisłą też w pucharze. No ale dobra, no wiadomo, że Wisła będzie grała o awans. Niemniej, słuchajcie, nie nastawiajcie się, że Polonia Warszawa na luzie wygra, na luzie utrzyma się w tej lidze, bo tak może nie być. I prawdopodobnie tak nie będzie. Prawdopodobnie, a czekaj, ktoś tu pisze, Krzysiu pisze, a no sorry. Nastawcie się na to, że to będzie krew, pot i łzy. Nie wiem, po tym co patrzę, ze złym rezultatem. No. <laughs> Spadek do drugiej ligi to jest potężna, potężna. Chyba TVP będzie zresztą chyba nawet zdaje się transmitować. TVP się w ogóle weźmie jakoś też za ligę, za transmitowanie spotkań. Wiesz, ta pierwsza liga w przyszłym sezonie też będzie bardzo atrakcyjna dla oka. Ja powiem wam, że ja jestem fanem Liverpoolu od 98 roku i ci, którzy mnie znają, mogą potwierdzić. Dumny z tego jestem. To już jest 26 lat prawie będzie. Dwa razy Liga Mistrzów, co prawda tylko raz, znaczy tylko, no raz mistrzostwo, ale jest, nie? Ale wiecie, oglądanie Liverpoolu, oglądanie Premier League, nawet jak gra Luton z Evertonem, chociaż Everton poza tym, że ma mniej punktów, to wcale nie gra tak źle. To jest inna, nie inna dyscyplina, bo to jest złośliwe pierdzielenie, ale to jest <laughs> inna dynamika tej dyscypliny, inny sport. Słuchajcie, powiem wam szczerze, oglądanie tej pierwszej ligi dla Polonii było straszne, to męczy jak cholera. Ja wiem, że was to nie męczy, was to emocjonuje, bo to jest wasz klub. Ale popatrzcie na to z innej perspektywy. Oglądanie ekstraklasy już jest, kurczę, męczarnią, a co dopiero pierwszej ligi, nie? Także, nie wiem, postaram się nie poddać, przynajmniej jakoś tam ględzić coś do końca tego sezonu. Ale dziś szczerze, słuchajcie, naprawdę wam powiem szczerze, pomimo że byłem bardzo optymistycznie nastawiony całą rundę praktycznie, wierzyłem w pana Rafała Smalca i dalej wierzę, nie? Kiedyś napisałem, że 7 punktów pierwszych 5 spotkań, nawet nie spojrzałem na terminarz. Spojrzałem na terminarz i żałuję, że to powiedziałem, bo czuję, że to jest niemożliwe. Chociaż nie wiem, w piłce wszystko jest możliwe, nie? Dalej to są zawodnicy grający na tym samym poziomie, w tej samej lidze, więc No i te wyniki na Konwiktorskiej. Kurde, jeszcze te wyniki, słuchajcie, na Konwiktorskiej. Ten totalny brak zwycięstw. Męczy, słuchajcie, męczy naprawdę oglądanie tej ligi, męczy oglądanie Polonii, bo oni się męczą, no. Chociaż te pierwsze dwa spotkania, 2-3, 2-3 z Tychami i z Wisłą Kraków, to były dobre mecze. Polonia tam chyba w ostatniej minucie wyrównała, a tam VAR. Nie no, ta bramka Polonii się wtedy nie należała, rzeczywiście byłaby faul. Ale dobrze grali, naprawdę. Wyjazd do Gdyni przecież. 3-2. <laughs> Tak, bo były trzy mecze po 3-2, dwie porażki, jedno zwycięstwo. No i popatrzcie, jak się niesamowicie zdarzyło, że Arka Gdynia po tym spotkaniu naprawdę wzięła się do siebie i kończy rundę na pierwszym miejscu, a Polonia dosłownie nad strefą spadkową, a Polonia ten mecz wygrała, nie? Nie wiem, ja wam życzę wszystkiego dobrego. Pewnie tam jeszcze zerknę, coś tam powiem, ale no nie wróżę nic dobrego, nie wróżę nic dobrego w tej rundzie, bo nie ma transferów, nie ma wzmocnień. Nie wiem, jak wygląda sztab szkoleniowy, czy trener Smalec dostał jakichś ludzi bardziej doświadczonych. I też się zastanawiam, czy pan Smalec, pomimo mojej ogromnej sympatii do tego kolesia, pewnie na wyrost, bo nie znam go osobiście, to czy to jest, kurczę, trener na właściwym miejscu, nie? Drużyna, no przyszedł Kuchta, Pawłowski, Kobusiński, Okrończuk, te wypożyczenia, nie? Kuba Piątek, Kołodziejski, no są te transfery, ale czy to są transfery na miarę, nawet, czy to są transfery na miarę środka tabeli z innym trenerem? Troszkę więcej po Szymku Kobusińskim się spodziewałem, powiem wam szczerze. Aczkolwiek facet nie powiedział jeszcze ostatniego słowa, nie? Dobra, kończę ten monolog, bo po prostu nie tak miało być, nie?